Dali już, czuję piękny zapach fal. Ktoś na mnie patrzy, tak jakby mnie dobrze znał. Uśmiech na twarz, już nie przeszkadza mi ten pan. Zaprasza mnie do tańca, niech zabawa trwa.
Rok temu mnie ominęło, poprawiałem ocenki. No i co? Popłakałem, pozdawałem i dzięki. Teraz brzuchem do góry i się opalam jak piernik. Kurde bele, wyszła czerwień, Santia, dawaj ten kremik.
Chorwacja przed nami, niepotrzebna mapa. Paczka przyjaciół, zimna lemoniada. Niepotrzebne plany, jak jesteśmy razem. W kropkach popylamy, idziemy na plażę.
Ja i moi ziomeczki popijamy drineczki. dwa zero dwa pięć jesteśmy w sześciu, ale nikt pierwszy. Może jestem tu nowy, lecz nie przeszkadza obiektyw. Czuję luz, ale wiem, nie mogę tego spieprzyć.
Wchodzę w fit, jest git, u, wiatr we włosach mam. Słońce praży, a na plaży i chcę więcej dni wakacji. Co za życie, moja droga, nie potrzeba nam stacji. Mówiłaś, to nie wyjdzie, Bąko, nie miałaś racji.
Chorwacja przed nami, niepotrzebna mapa. Paczka przyjaciół, zimna lemoniada. Niepotrzebne plany, jak jesteśmy razem. W kropkach popylamy, idziemy na plażę.
Let's go! To jest TEENZ, brachu. Młody Gawron. Przypłynąłem do was, za mną fala jak ta la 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 la. Ona taka piękna, że musiałem aż zagadać. Przyszli ziomale i lecimy na kebaba. Potem wyszał jak armata, nie dam rady gadać.
Przestań gadać, suce, przegrzało ci banie. Moja sprawa, co na grillu se usmażę. Plaża pełna ludzi, kukurydzę. Łap, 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 łap. Potem do wody na głowę chlap, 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 chlap.